Cześć.
Dzień dobry, tu Historia bez cenzury.
Jaramy się jak wściekli, ponieważ po półtora roku pracy, do której zaprosiliśmy naprawdę świetnych fachowców z branży, możemy zaprezentować Wam naszą grę planszową Historia bez cenzury – Misja zwycięstwo.
To jest planszówka osadzona w realiach II wojny światowej. Jak doskonale wiecie, realia były takie, że polskich żołnierzy rozrzuciło po całym kontynencie, dlatego my w tej grze się nie skupiamy tylko na polskiej ziemi, tylko na całym kontynencie. No a waszą misją będzie przyczynienie się do obalenia III Rzeszy i będziecie mogli się do tego przyczynić, przekazując radiostacje, przemycając broń, przekazując tajne rozkazy. No ale to nie będzie proste. Nic na wojnie proste nie jest. Nie będą na was czekać wyłącznie przeciwnicy, bo czasem zdarzy się na przykład, że będziecie mieć pecha. No, tak to bywa.
Wcielicie się w rolę różnych postaci, czołgisty, sanitariuszki, partyzanta. Będziecie wykonywać misje, które są inspirowane rzeczywistymi wydarzeniami z czasów II wojny światowej. Będziecie mogli podróżować po całej tej Europie przy pomocy samolotów, czołgów, motocykli różnej produkcji, także polskiej na przykład, Sokołem.
Nawet z Sokołem?
Wszystko po to, aby zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa i wykonać tę tytułową misję zwycięstwo. Otrzymacie ordery, a także chwałę za swoje dokonania. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak grać i jak sobie poradzić z całą tą naszą planszówką, to zapraszam Was do osobnego filmiku, który znajdziecie w opisie, w którym będę tłumaczył zasady gry.
Coś ci dzwoniło, prawda?
Tak, telefon.